Odmawiam. Nie. Pozdrawiam. Witam. Do mnie. Wymagane osłony. Atakuję. Główne zadanie. Przemieszczenie ładunku. W gotowości. Skoordynować wszystkie ataki na celu. Pole minowe. Gotowe. Superzdolność gotowa. Superzdolność wciąż się ładuje. Pole minowe wciąż się ładuje. Superzdolność prawie gotowa. Pole minowe prawie gotowe. Działanie systemu przywrócone. Uderzenie. Ha, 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 ha. Przepraszam. Wrogi snajper. Zalecana ostrożność. Integralność kuli naruszona. Wymagana naprawa. Potrzebne leczenie. Potrzebna pomoc. Potrzebny dodatkowy pancerz. Na moją pozycję. Żegnam. Wycofać się. Wyeliminować cel. Główne zadanie. Obrona celu. Bronie. Główne zadanie. Obrona flagi. Główne zadanie. Zajęcie flagi wroga. Trzy, dwa, jeden. Główne zadanie. Atak na cel. Osłona aktywna. Wysoka moc. Osłona aktywna. Aktywuję pazur. Wykryto wieżyczkę wroga. Zniszczono wieżyczkę wroga. Systemy w gotowości. Mały gryzoń. U steru. Nawiązano łączność. Pole minowe rozstawione. Ładunek się przemieszcza. Turlam się. Ruszam. Oczyszczono drogę. Pełna dominacja. Chomik pozdrawia. Uwaga, zły gryzoń. Proszę nie drażnić chomika. Systemy zagrożone. Burzyciel aktywny. Wykryto wroga. Ha, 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 ha. Warunki zwycięstwa prawie spełnione. Uwaga, czas ucieka. Nie spełniono warunków zwycięstwa. Szanse powodzenia maleją. Tak, potwierdzam. Pole minowe gotowe. Proszę o koordynację działań. Główne zadanie. Zatrzymanie ładunku. Główne zadanie. Odzyskanie flagi. Potwierdzam. Kryć się. Chomik, dziękuję za pomoc. Układy naprawione. Obliczam nową trasę. Manewr obejścia. Wykrywam rozdrażnienie. Flaga wraca do bazy. Flaga zabezpieczona. Wróg zabrał naszą flagę. Wróg upuścił naszą flagę. Wróg punktuje. Flaga odłożona. Zwiększenie wyniku. Chomik ożywiony. Gotowość bojowa.
Systemy aktywne. Z drogi. Prędkość maksymalna. Osiągnięto prędkość maksymalną. Tryb bojowy aktywny. Atakuje. Uwaga na ruch na drodze. Do ataku. Maksymalna wydajność systemów. Kula daje fula. Misja w toku. Przełączanie w stan gotowości bojowej. Trafienie. Ładunek zatrzymany. Za wami. Aktywowano tryb walki w zwarciu. Cel zniszczony. Skanuję w poszukiwaniu dodatkowych celów. Zneutralizowano. Zniszczono. Wróg przemieszcza ładunek. Bronić celu. Ustawić się tutaj. Naprzód. W drodze. Melduję lokalizację. Nadchodzą. Przygotować się. Wkraczam. Kontynuować. Dołączam. Naprzód. Snajper obrał cię za cel. Nie zlikwidowano snajpera. Wykryto snajpera. Rozpoznano snajpera. Snajper zlikwidowany. Szturmowiec ranny. Nie zlikwidowano szturmowca. Rozpoznano szturmowca. Zabezpieczyć teren. Szturmowiec zlikwidowany. Wykryto wyłom w drzwiach. Nadlatuje desantowiec wroga. Wróg wkracza od góry. Wykryto wroga na łodzi. Wykryto wrogów na łodziach. Zbliża się wroga łódź. Status ładunku zatrzymany. Status ładunku w ruchu. Bieżąca komenda. Atak na cel. Bieżąca komenda. Atak na cel. Maksymalna moc osłon. Pełna moc osłon. Aktywacja osłony. Włączanie osłon. Prawdopodobieństwo wygranej rośnie. Stracono sojusznika. Status ładunku w ruchu. Wróg wkracza przez drzwi. Rozpoznano żołnierzy szponu. Bieżący status nieaktywny. Deaktywacja. Rozpoznano O R czternaście. O R czternaście zniszczony. Aktualizacja statusu. Chomik na fali. Nanowzmocnienie działa. Szturmowniki atakują. Szturmownik atakuje. Nawiguje. Szturmownik zniszczony. Przygotowanie do rozpoczęcia działań bojowych. Podliczanie głosów. Legendarnie. Podliczanie głosów. Epicko. Wielkie zwycięstwo małego ssaka. Haha, śmiech. Mówi, że widok daje radę. Mały ssak.
Się niecierpliwi. Rozpoznano żołnierza szponu. W drodze. Wykryto próg zwalniający. Rozpoznano egzekutora. Egzekutor zlikwidowany. Zabójczyni obrała cię za cel. Nie zlikwidowano zabójczyni. Wykryto zabójczynię. Rozpoznano zabójczynię. Zlikwidować zabójczynię. Zabójczyni zlikwidowana. Potrącono, przetrącono. Ha, ha. Zabójczyni poza radarem. Siekacz zniszczony. Podziękowania za interwencję. Kasowanie ostatnich trzydziestu sekund z pamięci. Pełna szybkość. Osiągnięto maksymalną szybkość. Szybkość maksymalna. Uzbrojenie sprzężone. Namierzanie celów. Zbliżają się siekacze. Wróg atakuje. Wrogowie wkraczają przez okno. Status flagi upuszczona. Uwaga! Wróg przejął flagę. Uwaga! Wróg upuścił naszą flagę. Uwaga! Wróg posiada flagę. Status flagi zabezpieczona. Status flagi wraca do bazy. Podziękowania za wsparcie. Status flagi zdobyta. Pazur wypuszczony. Opadanie. No to lecę. Lądowanie. Opuścić strefę lądowania. Na miazgę. Chwytam. Rozpoznano eksterminatora. Eksterminator zniszczony. Wykryto kilka celów. Wróg wkracza przez okno. Wykryto wyłom w oknie. Wrogi bastion zniszczony. Wykryto wrogiego bastiona. Bieżąca komenda. Obrona celu. Status ładunku. W ruchu. Wybuchacz zniszczony. Wykryto wrogiego wybuchacza. To nic osobistego. Zlikwidowany. Zlikwidowano wiele celów. Zaliczono serię likwidacji. Chomik jest zadowolony. Niebezpieczna pozycja. Opuścić obszar. Zlikwidować ją. Zdobyć cel. Uwaga! Stan celu krytyczny. Drużyna pokonana. Wrócimy silniejsi. Cel nie żyje. Cele misji prawie wypełnione. Odzyskać naszą flagę. Przemieścić ładunek. Desantowiec wroga na radarze. Zniknęła. Chomik mówi. Stawaj. Ożywianie sojusznika. Więcej mocy. Uwaga. Kończy się czas. Zabić cel. Skierować się do celu. Prośba o przegrupowanie. Aktualizacja statusu. Cel uszkodzony. Nie zlikwidowano jej. Obrano cię za cel. Cel priorytetowy. Nadal aktywny. Potwierdzam. Potrzebne osłony. Brak uzdrowiciela w składzie drużyny. Pomocy. Potrzebny pancerz. Cel uszkodzony. Zniszczyć cel. Nie zadzieraj z chomikiem.
Chomik nie zapomina. Poziom zagrożenia spada. Przygotować się do walki. Wykryto wrogów. Nie znaleziono modułu motywacyjnego. Nie musisz mi dziękować. Dziękuj chomikowi. Drużyna wroga wyeliminowana. Wróg ożywa. Wykryto wroga na dole. Wykryto wroga na górze. Wróg za nami. Wróg z przodu. Wykryto wroga po prawej. Oznaki życia. Nie wykryto. Wrogi cel. Nie znaleziono. Wroga drużyna. Nie znaleziono. No to hop. Czysto. Chomik mówi. Dziękuję. Zatrzymać ładunek. Tutaj. Żegnam. Bronić celu. Bronić naszej flagi. Zdobyć flagę. Atakować cel. Nie zlikwidowano celu priorytetowego. Cel uszkodzony. Przemieścić cel. Podziękowanie za uznanie. Mój teren. Później złoży autograf. Ja jestem mistrzem. Prawdziwym mistrzem. Interwencja. Wykryto wroga. Słyszeliście go? Odmowa dostępu. Wykryto ulgę. Cele zbliżają się. Bronić celu. Cele tworzą wyłom w drzwiach. Idealna synchronizacja. Systemy poważnie zagrożone. Systemy poważnie zagrożone. Potrzebna natychmiastowa pomoc. Naprawa. Poziom rozdrażnienia okazu dwadzieścia osiem. Rośnie. Wykryto wroga po lewej. Stan celu krytyczny. Uwaga! Zostało bardzo mało czasu. Bieżący status. Zabezpieczanie celu. Mówi, że przeprasza. Status wroga. Zabezpieczanie celu. Potrzebne wsparcie. Auto odpowiedź. Dziękuję. Obszar pod kontrolą. Analiza lokalizacji. Gorąco, sucho, nieprzyjemnie. Idealne warunki dla chomików. Raport o lokalnym zagrożeniu. Uwaga na dziury w drogach. Ostrzeżenie o wrogim środowisku. Wykryto niskie temperatury. Zbliżają się siekacze. Za wcześnie na klapki? Ruszam ładunek. Wróg na górze. Szanse powodzenia rosną. Deaktywacja. Błąd. Włączono filtr wulgaryzmów. Piłka w grze. Cukierek albo psikus. Ho, ho, ho. Nie znaleziono tłumaczenia. Toczy się. Chomik zgłasza się do rzutu kulą. Tętno wzrasta. Świąt wesołych życzy chomik. La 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 la. Szacowanie poziomu szczęścia. Niewielka pomyślność. Aktywuje tryb świętowania. Szacowanie poziomu szczęścia.
Średnia pomyślność. Szacowanie poziomu szczęścia. Wielka pomyślność. Szacowanie poziomu szczęścia. Niewielki pech. Szacowanie poziomu szczęścia. Średni pech. Szacowanie poziomu szczęścia. Wielki pech. Szacowanie poziomu szczęścia. Sukcesy naukowe. Szacowanie poziomu szczęścia. Powodzenie w miłości. Szacowanie poziomu szczęścia. Pomyślność finansowa. Szacowanie poziomu szczęścia. Lepiej nie wychodzić z domu. Knockout. Samoocena. Kule się w sobie. Nie przeszkadzać. Nie znaleziono słownictwa. Tłumaczenie niemożliwe. Obrano cię za cel. Rozerwijcie się. Awaria s- systemu. Burzyciel aktywny. Wrogi snajper. Zalecana ostrożność. Zlikwidowana. Ożywianie sojuszniczki. Słyszeliście go? Słyszeliście go? Ho, ho, ho. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Ustąp pierwszeństwa.